Witam się z Wami z Beyoğlu, kolejnej dzielnicy Stambułu. Dzisiaj zabiorę Was do miejsca, które zna każdy, ale nie każdy dobrze rozumie. To Taksim, miejsce, w którym spotykają się artyści, podróżnicy, buntownicy oraz codzienni mieszkańcy. Będzie trochę historii, trochę smaków oraz mniej lub bardziej oczywiste miejsca, które warto odwiedzić. Zapraszam na wycieczkę po Taksim. W samym sercu placu Taksim, zaraz za mną, stoi pomnik Republiki Tureckiej. Pomnik ten zaprojektował Pietro Canonica w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku i jest to symbol wolności i upadku Imperium Osmańskiego. Pomnik ma dwie strony. Z jednej strony przedstawia Mustafa Kemala Atatürka, czyli założyciela współczesnej Republiki Tureckiej, jako żołnierza walczącego o niepodległość kraju. A z drugiej strony przedstawia on Atatürka po cywilnemu, już jako prezydenta wyzwolonej, wolnej Republiki Tureckiej. Na placu Taksim, oprócz wspaniałego pomnika, można również zobaczyć meczet wybudowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przez tutejszego prezydenta, a naprzeciwko tego meczetu stoi Hagia Triada, czyli świątynia Trójcy Świętej, greko-katolicki kościół, e, który też za chwilę Wam pokażę.
Jako ciekawostkę dodam, że Hagia Triada, czyli ta świątynia Trójcy Świętej, ten grekokatolicki kościół, jako jedyny kościół po zdobyciu Konstantynopola przez Imperium Osmańskie miało kopułę, dlatego że sułtan, który zdobył Konstantynopol, zakazał budowania kościołów z kopułami, żeby nie były one mylone z meczetami. Drugą ciekawostką jest to, że meczet, ten nowy meczet, który tutaj został wybudowany, jego kopuła ma dokładnie taką samą wysokość jak kopuła Hagii Triady, żeby oddać duch tolerancji religijnej w Turcji. Zanim Taksim stał się sercem nowoczesnego Stambułu, był sercem wody. Taksim z języka arabskiego oznacza podział lub dystrybucję. W osiemnastym wieku sułtan Mahmud pierwszy zlecił budowę sieci wodociągów, akweduktów, które dostarczałyby do Stambułu wodę z północnych części tego miasta. Ten system kończył się tutaj na wzgórzu, dokładnie w tym kamiennym budynku za mną. To stąd woda była dostarczana do innych części miasta, takich jak na przykład Galata. Dziś ten budynek nadal stoi na placu Taksim, tuż obok meczetu. Ma grube kamienne ściany i niewielkie okna. Niepozorny, ale niezwykle ważny symbol tego miejsca. Można więc powiedzieć, że Taksim od zawsze był miejscem, w którym coś się rozdzielało i łączyło jednocześnie. Kiedyś woda, a dziś ludzie, kultury i idee. Taksim to nie tylko wspaniałe budynki, które można podziwiać, ale też przede wszystkim smaki. Tutaj przy samym wejściu na Istiklal Caddesi, czyli na Aleję Niepodległości, znajduje się mały, niepozorny bufet nazywany Barış Buffet. I w tym właśnie bufecie można zjeść jedną z najciekawszych, najbardziej kontrowersyjnych przekąsek tej dzielnicy Stambułu. I nie, nie chodzi mi o doner. Chodzi mi o coś, co znajduje się tutaj w tej małej gablocie. To jest Islak Burger, czyli mokry hamburger. Czym jest mokry burger? Mokry burger to tak naprawdę bułka z mięsem w środku, z sosem pomidorowym. Ten burger po zrobieniu i zamoczeniu w tym sosie jest trzymany w takiej gablocie, która paruje. Dzięki temu bułka jest miękka, wszystko w zasadzie jest miękkie, ale nie rozmoczone. Mówią, że sekret dobrego sosu jest tajemnicą i każdy bufet sprzedający mokre burgery ma swoją tajemną, swój tajemny przepis. Uwielbiam.
Dobre wołowe mięso. Czuć czosnek, trochę słodyczy, sos pomidorowy. Pyszny. Polecam każdemu. Zobaczcie, nie wiem, czy widać, jeszcze paruje. Pycha. W Polsce po imprezie chodzi się na kepsa. W Stambule po imprezie chodzi się właśnie na mokrego burgera. Zanim powstał tutaj Taksim, znajdowała się tutaj Pera. Pera w języku greckim oznaczało miejsce po tamtej stronie. Ale po tamtej stronie czego? Po tamtej stronie Złotego Rogu. Czyli mieszkańcy strony Złotego Rogu, nabrzeży, na których znajdowała się na przykład Hagia Sofia, spoglądali przez wody Złotego Rogu i mówili, że to wzgórze tutaj nazywa się właśnie Pera. W czasach osmańskich Pera była bardzo elitarną dzielnicą. To była dzielnica, w której mieszkali dyplomaci, emigranci z Europy, dyplomaci. Tutaj na wzgórzu Pera, na dzisiejszym Taksimie, były miejsca, w których po raz pierwszy zaświecono latarnie elektryczne na ulicach. Tutaj też był pierwszy tramwaj, także ta dzielnica była bardzo nowoczesna już w czasach osmańskich. No i nowoczesna jest do teraz. Dzisiaj turyści przyjeżdżają na Taksim głównie po to, żeby robić zakupy. Znajdują się tutaj sklepy bardzo znanych marek i producentów.
Taksim to przede wszystkim centrum życia nocnego Stambułu. Tutaj jest bardzo wiele pubów i restauracji sprzedających alkohol. Są też kluby muzyczne, w których występują tureccy artyści, piosenkarze, stand-uperzy. Tutaj też przychodzą młodzi ludzie, którzy dopiero co ukończyli osiemnaście lat, żeby już w sposób legalny napić się <laughs> piwa i poimprezować ze znajomymi. Nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie, ale mi bardzo ulica Istiklal przypomina ulicę Piotrkowską w Łodzi. Na ulicy Istiklal możemy zobaczyć wiele różnych pasaży. Znajdują się one w bardzo starych kamienicach. Nie bójcie się wchodzić do środka, bo można tam zobaczyć naprawdę fajne i klimatyczne miejsca. A tutaj znajduje się jedno z centrów towarowych. Na tym balkonie kiedyś Cristiano Ronaldo pozdrawiał swoich fanów, którzy się tutaj zgromadzili pod tym centrum. Jak na pewno wiecie, Turcja to nie tylko doner, ale są tutaj też przepyszne y, słodkości, baklawy, kadaify, künefe, katmery i inne pyszności. Za mną znajduje się bardzo słynna cukiernia Saray Muhallebicisi, założona w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Jeśli ktoś prowadzi interes tak długo, to znaczy, że robi swoją robotę bardzo dobrze.
A przede mną znajduje się budynek, który pierwotnie był jednym z większych teatrów w Europie. Niestety spłonął on. Następnie powstało tutaj Cité de Pera, winiarnie, a w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku głównie rosyjskie i ormiańskie kobiety sprzedawały tutaj kwiaty. Dlatego to miejsce teraz nazywa się Çiçek Pasajı. Çiçek po turecku oznacza kwiaty, czyli pasaż kwiatów. Są tutaj restauracje, w których głównie możemy napić się tureckiej raky, czyli anyżówki. Można tutaj też zjeść mezę, czyli typowe tureckie przystawki. Pachnie rybami, więc prawdopodobnie też ryby. A tutaj mamy przykładowe menu. Hamsi tawa, czyli sardele, małe sardele smażone, sześćset lira. Ciupra sześćset. Co tutaj jeszcze jest dostępne? Istawrit sześćset lira, levrek. Tuzda balık, czyli taka ryba pieczona w soli, trzy tysiące siedemset lira. lira. A teraz przed nami znajduje się najbardziej ikoniczne miejsce w Taksim, czyli Liceum Galatasaray.
Historia liceum Galatasaray jest bardzo ciekawa. Za chwilę o niej opowiem. Jeszcze tylko dodam z takich praktycznych rzeczy, że tutaj to miejsce przed bramą tego liceum to jest taki typowy punkt spotkań. Jeśli przyjedziecie tutaj z grupą i będziecie sobie chodzić po Istiklal Caddesi, czyli po tej Alei Niepodległości, a tutaj możecie sobie wyznaczyć taki punkt, że po zwiedzaniu spotkacie się właśnie tutaj. To jest takie najbardziej ikoniczne miejsce. Szkoła Galatasaray została założona w tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym roku przez sułtana Bejazyda drugiego. Jest to do dzisiaj jedna z najbardziej prestiżowych i elitarnych szkół w całej Turcji. Gdy sułtan Bejazyd drugi założył tą szkołę, była to szkoła głównie dla elity, dla chłopców z pałacu Topkapy. Później, w, na początku dziewiętnastego wieku została zreformowana na styl, y, francuski. Uczniowie, którzy kończą to liceum, zawsze są kimś. Wielu z nich to pisarze, naukowcy oraz politycy. Dla fanów piłki nożnej, którzy być może znają, e, klub Galatasaray, dodam, że właśnie ten klub został założony tutaj, w murach tego liceum. W tysiąc dziewięćset piątym roku Ali Sami Yen razem z grupką swoich przyjaciół ze szkoły postanowił, e, stworzyć klub sportowy. Miał wtedy siedemnaście lat. W tamtych czasach, tutaj kiedy kształciła się elita osmańskich chłopców, futbol stawał się już popularny w Turcji. Grali w niego głównie Anglicy czy też Grecy. Ali Sami Yen miał takie marzenie, żeby stworzyć klub sportowy, który będzie lepszy od angielskich klub-, klubów sportowych, taki, który będzie miał swoją własną nazwę oraz barwy.
Idąc dalej obok Liceum Galatasaray, jeśli przejdziemy kilkaset metrów w dół, znajdziemy się tutaj. Tutaj, czyli gdzie? W miejscu, w którym znajduje się największy kościół katolicki w Stambule. Jest to kościół, który został założony w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przez włoskich franciszkanów. Jest to kościół pod wezwaniem świętego Antoniego. A jako ciekawostkę dodam, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku modlił się tutaj młody Karol Wojtyła, zanim został papieżem. A dla tych, którzy chcieliby wiedzieć, są tutaj organizowane msze po polsku w niedzielę o jedenastej trzydzieści w Dolnym Kościele. Chyba nigdy nie znudzi mi się pokazywanie tego nostalgicznego tramwaju. To jest taka ikona Taksim. Tramwaj jeździ na normalną kartę miejską, także można spokojnie wsiąść i się tym tramwajem przejechać. A za mną jest jeszcze jeden pasaż, tak zwany Aznavur Pasaży. Idziemy zobaczyć, co w tym pasażu się kryje.
A teraz zboczymy z Istiklal Caddesi i udamy się na Sahne Sokak. Sahne Sokak to jest taka mała uliczka, która ma e, dosyć dużo restauracji. Ja na przykład mam ochotę teraz na małże z ryżem. No i kochani, czas na jedzonko. E, zamówiłam małże, małże nadziewane z ryżem, pół porcji i małże smażone. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda. Słuchajcie, małże są wybitne. Te małże są gotowane z ryżem. Ten ryż się nazywa iç pilav. I to jest taki specjalny ryż gotowany z przyprawami. I tutaj jest starte, starte ziele angielskie, cynamon, sporo pieprzu i na to polany sok z cytryny. Pycha. No jejku, uwielbiam.
Tylko wydaje mi się, że to jest danie, które albo się lubi, albo nie. Bo czuć smak morski, czuć y, ziele angielskie, czuć cynamon, cytrynę. Także dla kogoś, kto nie lubi takich smaków, połączenia takich smaków, no to raczej nie będzie to smakowało. A miejsce, w którym jadłam te przepyszne małże, to Szampion Kokoreç. Tutaj pan te małże ma. Przesympatyczny pan, przespaniały. Teşekkürler. I już na zakończenie naszej wycieczki po Taksim chciałabym dodać, że Turcja nie jest jednolita. Są tutaj dzielnice takie jak Fatih czy Üsküdar, w których życie toczy się dużo spokojniej, dużo wolniej, w rytmie tradycji oraz religii. Są też dzielnice takie jak Beyoğlu, czy Kadıköy, czy Cihangir, w których bardzo ceni się tolerancję, wielokulturowość i wolnomyślicielstwo. Można więc powiedzieć, że Taksim to takie lustrzane odbicie Turcji, która nieustannie balansuje między tradycją a nowoczesnością, między wschodem a zachodem.
Bir sonraki durak Şişhane bir.
A ja już jestem w autobusie, jadę do domu. Mam nadzieję, że zajmie mi to mniej niż dwie godzinki. Zobaczymy. Dajcie znać, czy byliście na Taksim, czy podobało Wam się. Jak zwykle czekam na komentarze, odpowiem każdemu, obiecuję. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.